Pewnego dnia widziałem nowego bezdomnego, który siedział z tabliczką, na której napisał, że niedawno stracił wszystko i nie potrzebuje od ludzi jałmużny, tylko potrzebuje dostać pracę i miejsce do zamieszkania. Przynajmniej na jakiś czas, aż znowu stanie na nogi i będzie mógł żyć samodzielnie. Widziałem, że podchodziło do niego naprawdę wiele osób, by z nim porozmawiać i dowiedzieć się czegoś więcej. Zazwyczaj ludzie unikają kontaktu z bezdomnymi i żebrakami. Sam to pewnie zauważyłeś. W tym wypadku było jednak zupełnie inaczej. I minęło kilka dni i gdy przechodziłem ponownie obok tego miejsca, tego człowieka już tam nie było. Po kolejnych kilku dniach leżała tam tabliczka oparta o ścianę. Napisane były podziękowania od tego człowieka. Podziękowanie za okazaną mu pomoc i wszystkie dobre słowa i poinformował na tej tabliczce, że ma już pracę i ktoś zapewnił mu miejsce do mieszkania i że jest na dobrej drodze, by znowu żyć normalnie. Dziękował wszystkim, którzy przyczynili się do zmiany jego sytuacji na lepsze. Prosił i otrzymał. Szukał i znalazł. Pukał do drzwi i zostały mu otwarte.